Sieradz, miasto nad Wartą, też ma swoje problemy z wodą. I nie chodzi tu bynajmniej o wspomnianą rzekę czy wodę z kranu, ale o niewielki staw nieopodal gmachu Urzędu Miasta. Sadzawce zaszkodziło karmienie ryb i kaczek oraz kilkudniowe upały. Kiedy temperatura sięgała 40 stopni w słońcu, sieradzanie kąpali się w rzece, nikogo nie było nad zbiornikiem przy ulicy Grodzkiej, który od jakiegoś czasu jest ulubionym miejscem spacerów sieradzan. Natomiast sadzawka na skwerze miast partnerskich cuchnęła i straszyła zdychającymi rybami.
Bo to rano szedłem, to było jeszcze nie śmierdziało, teraz śmierdzi.
I tak było przez kilka dni.
4 dni temu, no to była tragedia formalnie, no ryby było pełno, to nie do opisania tego, nie? Że to się nikt nie zainteresował tym, nie? Wczoraj rzekomo byli, podobno byli tam, nie? Ale dzisiaj no, przechodzę i znowu jest to samo, nie?
Wysokie temperatury oraz to, że mieszkańcy miasta Sieradza wrzucają tutaj w zasadzie kilogramy codziennie chleba, które po prostu idzie na dno, to są drożdże czy jakieś tam inne jeszcze tutaj produkty wrzucają.
Konieczne stało się działanie oczyszczające staw. I takowe zostało wykonane w ubiegły wtorek.
Firma, która nam wykonywała tutaj prace związane z tym, że zostały na teren zbiornika wrzucone ekologiczne preparaty, które całą tą zgrupowaną na dnie ilość osadów będą w stanie rozłożyć, a tych osadów jest od 25 do 1,25 m. To wszystko spowodowało, że sytuacja jest taka, jaka jest.
Zostały wprowadzone odpowiednie preparaty mikrobiologiczne, które będą powoli tą wodę naprawiać, będą rozkładać to wszystko to, co tam spoczywa na dnie i gnije, zabiera tlen i tak dalej. Będzie to wszystko przez nasze mikroorganizmy rozkładane i będzie zbiornik doprowadzany do stanu równowagi i dojdzie do tego, że on się zacznie samoczyszczać i w pewnym momencie będzie ładna woda, klarowna.
Tak ma być za kilkanaście dni. Tymczasem Straż Miejska obejmie sadzawkę szczególną uwagą. Na tych, którzy nie przestrzegają zakazu karmienia ryb i kaczek, czekać będą surowe mandaty.